You gotta cheer up. You look like somebody ran over your dog.
Rozchmurz się. Wyglądasz, jakby ci ktoś przejechał psa.
Hey, um, how, how much is a slice of pie?
Ile kosztuje ciastko?
Oh, uh, we happen to have the best French apple in town.
Tak się składa, że mamy najlepszą szarlotkę w mieście.
And, uh, it's on the house.
Na koszt firmy.
No, shut up. You just have to pay attention, okay? Uh, twenty.
Dwie dychy, że to Pretty Woman.
twenty says it's Pretty Woman. I will raise you ten.
Podbijam o dychę, bo wiem, że
Oh,
Alone,
to Kevin sam w domu.
you guys have to read the signs. I call with Saving Private Ryan.
Źle odczytałyście wskazówki. Sprawdzam i twierdzę, że to szeregowiec Ryan.
Let's flip this over. And Miss Jennifer from Austin says her favorite movie is...
Odwróć. Panna Jennifer z Austin mówi, że jej ulubionym filmem jest...
No way.
Szeregowiec Ryan.
You already saw this one.
Już to czytałaś.
Oh, you are such a cheater. Hello, a naked girl in army boots?
Kantujesz. Naga dziewczyna w butach wojskowych.
Easy protocol.
Łatwizna.
Thank you. Those boots are kind of cute.
A buty są ekstra.
I'm gonna have to get me some of those.
Muszę takie kupić.
Wait, wait, wait. Oh, Romero, you gotta turn that up, baby.
Romero, zrób głośniej.
That is a jam.
To się dobrze tańczy.
There you go. There you go. Oh, no. Girl, what are you doing?
Co ty robisz?
Remember this? Remember this?
Pamiętacie to?
Girl. Watch my belly dance, shimmy, girl.
A teraz taniec brzucha.
You know those girls?
Znasz te dziewczyny?
Oh, yeah, they're here every morning around this time.
Przychodzą tu co rano, żeby odreagować.
Winding down.
Wait, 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 wait.
They have to in their line of work.
W tej pracy to konieczne.
They hookers?
Dziwki?
Coyotes.
Kojoty. Poranek kojota.